Polskie szable okresu międzywojennego. Zupełnie nie potrafię zrozumieć zachwytu tymi szablami, że jakież one są piękne i wspaniałe i dobre. Proszę wybaczyć szczerość, ale dla mnie to po prostu huta. Jest to wyrób bardzo średniej jakości, wykonywany przez e, ludzi e, o bardzo średnich kwalifikacjach, podzielonych w warsztatach, manufakturach, w szabelniach. Prawdopodobnie człowiek wykonywał jakąś jedną prostą rzecz. To są dwie szable, które ja wykonałem, tylko po to, żeby pokazać, że to można zrobić w domu bez specjalistycznych oprzyrządowania. Oczywiście musiałem wykonać tak, tak zwane kopyta do, do wykonywania kapturków, bo one są repusowane. Również trzeba było zrobić duszę do pochwy. One są zrobione tak, jak powinny być zrobione, tutaj łączone, lutowane mosiądzem ten kabłąk. No ten był troszeczkę trudniejszy, bo, no bo był w całości. To jest wszystko zrobione tak, jak to powinno być zrobione, z, wy, z wyrepusowanym orłem. Ta była produkowana w oryginale przez firmę Konrada Jarnuszkiewicza. One są dobrej jakości głownie, bo mają po pięćdziesiąt dwa H R C. Pochwy, wszystko tu trzewiki, kopyta musiałem wykonać, żeby to zrobić. I zrobiłem tylko po to, żeby pokazać, że można, ale nie da się tego porównać z szablą siedemnastowieczną, która jest po prostu w swoim kształcie piękną szablą. Jest to kwintesencja szabli po prostu dla mnie. E, jakością e, niespółmierną do, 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 do tychże szabel właśnie produkowanych hutę. E, e, epoka prawdziwych szabel kończy się wraz z epoką napoleońską. Tamte jeszcze były robione kute, składane, te głownie jakieś bardzo skomplikowane. E, później to wszystko, co już jest, to, to niestety huta. Proszę wybaczyć szczerość, ale tak to odbieram. No, te będą tam dla wnuków, żeby po dziadku, żeby miały coś. Taka smutna refleksja. Kłaniam się.